Dzień dobry wszystkim kibicom Betard Sparty Wrocław i ogólnie kibicom polskiego żużla. Wiem, że jak i wszyscy chcecie wrócić do normalnego stylu życia przede wszystkim. Chcecie, żeby ten żużlowy sezon rozpoczął się jak najszybciej też, więc my sportowcy też tego chcemy. Właśnie dlatego zostałem dzisiaj w domu i w najbliższych czasach też będę siedział w domu. I proszę swoich bliskich ludzi, znajomych też to zrobić, bardzo uważać na siebie, na innych ludzi, trzymać dystans i wszystko, co to jest w necie, możecie sami znaleźć. Więc niech zrobimy to wspólnie i jak najszybciej widzimy się na stadionach, na pracy, w sklepach i wszędzie, tylko nie w domu, jak można tak powiedzieć. Dziękuję Wam i do widzenia.